Siemka, z tej strony ProSouth, a to jest kolejny odcinek z LEGO Batman dwa D C Super Heroes. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie poziom e, podziemna kryjówka, oczywiście na sto procent i teraz bierzemy się za otwarty świat tutaj na tej trzeciej wyspie. No to co? Superman i mapa. Może tutaj polecimy, albo do tego typa. Nie wiem, jak on ma. <coughs> Hmm. No widzę, że tutaj będzie potrzebny ten. Srebrne obiekty. O, tu jest.
Zod is your master now.
Generał Zod. Nie znam. Wołach. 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 Boże. Ech. O, widzę, że tutaj nie muszę na długo kombinować. Dobra. W tamtym odcinku już zebraliśmy dwieście klocków. Dobra. Hmm. Chodźmy może tutaj. Tu jest. Dobra. Obywatele w opałach. Boże, nie mam w ogóle dodatków włączonych. Jestem głupi.
Tu zaraz obok mam złoty klocek. Aha. Chociaż w sumie to nawet nie potrzebuję tego. Mogę mistera Freeza wziąć? Pff. Jebcie się. Ja będę tak to momentami robić te tory, bo te tory momentami są no niby ciekawe, ale dla mnie już nużące. No i tylko będę miał możliwość skorzystania z postaci, która ma podobne umiejętności jak strój na przykład Batmana, to tak będę robić. Tak, to jest ten klocek, ale widzę, że tutaj już akrobata potrzebny. No to wystarczy Aquaman. No i cyk. Byle jak to wszystko najszybciej robić. dwieście cztery. Chwila, niech mi to zniknie. O. Mamy tu jakiś pojazd. O, jest. Wóz strażacki. Mało kosztuje.
Izio. Mogę sobie lać wodą gdzie chcę. Spoko. Fajny pomysł. Powiem wam szczerze, to chyba pójdę sobie tutaj. Ale miałem przeczucie. Akurat dla Supermana. Klocek. No, co ty robisz, człowieku? Dobra, czterdzieści pięć klocków zostało do końca gry. I procentów osiemdziesiąt dwa i trzy jest. O, ja chcę jakąś postać. Chyba że taki chuj i mi nic nie dadzą. Że no, że nie będę miał dostępu do tego. Żeby to było tutaj? Tak. O, i mogę. Clark Kent. Hmm. Zero podobieństwa między Supermanem, co wy, nie? X D. Pójdę najpierw po tego obywatela. O nie, pingwin cię bije. Straszne. O, i przy okazji tu jest tor. No i w sumie jak już jesteśmy, to nawet jak już mamy tego cyborga, to ja to zrobię normalnie. Pam, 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 pam. Ja pierdolę. Ile pierdolenia się. Eee, jak ja mam to zrobić? What the fuck? No powiem tak, to jest trochę dziwne. Aha, dobra. Czyli nawet nie musiałem kombinować. Ja to muszę zielony dać. A, ja bym tam przecież przeszedł bez problemu. Dobra. Nieważne. Przecież kombinezon mnie chroni przed takimi maziami. Ja się wystraszyłem. I spadłem na dół od razu. Dobra. Cyk. Dobra, tu pewnie będziemy mieli wyścig przy okazji. Więc lecimy po łódkę. I lano. Łódź gangu klaunów.
Dobra, lecimy. Dobra. Ej, czemu tu w ogóle takich przejść nie ma dla postaci? Skąd ja postacie wezmę? Halo? Tu jest jedno jeszcze. Tej, poważnie. Zróbmy sobie to. Okej, on gdzieś tu pode mną jest chyba. No. Okej. Widzę, że tu chyba zaraz obok jest właśnie czerwony klocek i złoty klocek. To mi się wydaje tylko. Wóz prewencji. Dobra. Przejedziemy się.
Ua. Dobra. dwieście dziesięć. Powiem wam, że ta gra jest dosyć łatwa do zrobienia na sto procent. Ale kurde no. Powtarzalność momentami tak denerwuje. Wykrywacz obywateli w opałach. Wow, myślałem, że w żadnej części LEGO tego nie dodali. No i dobra, teraz misje to już będą lecieć jak z płatka. Dobra.
Let's get him!
Przez chwilę nie było mnie słychać, bo musiałem odkrztusić to trochę. Znaczy to. No w sumie tą wydzielinę, którą miałem. <clears throat> Man Beta nie będziemy ruszać na razie. No i ty i tak musisz się zmienić w normalnego. Będzie już Batman. Dobra, wbijemy osiemdziesiąt pięć procent i będziemy kończyć. Długiego odcinka też nie chcę robić. Może następny odcinek z Otwartego Świata będzie dłuższy. Iż ponieważ zostało nam tylko trzydzieści osiem klocków, <coughs> plus jeszcze cztery poziomy do zrobienia, to dwoma poziomami się zajmiemy.
O, mam osiemdziesiąt pięć procent. Ale nie, jednak sobie coś zrobię jeszcze. O, tego obywatela ogarnę. Poza obywatela w opałach są zero przecinek dwa procent. Nie wiem, czy za zwykłego klocka też tyle jest, ale chyba nie. No, o. To tylko w lodzie jest typ. Więc spoko. dwieście trzynaście. Dobra, to... Mm, powrót do Bat Jaskini. W następnym odcinku weźmiemy się za dwa poziomy pod rząd. Tak jakoś to zrobimy. Jaki teraz poziom będzie? Nowy prezydent. Dobra, to jest bardzo krótki poziom. Ma tylko dwie sekwencje. Nie są też jakieś wielce długie. Więc powinniśmy dać radę. Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Niestabilny rdzeń chyba też był taki króciutki. To był taki, że ten robot Jokera nas ścigał. Tak więc na razie i cześć, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Batman dwa D C Super Heroes.